Badaliśmy, tak jak poprzednio, spółkę pod kątem tych czterech obszarów. Pierwszym obszarem, który rozpoczyna jak gdyby badanie, rozpoczyna nasze analizy, jest obszar zarządzania. Z tego obszaru też wynikają pewne konsekwencje do doprecyzowania obszarów takich jak kadry, jak inwestycje, jak zarządzanie finansami. Zaczynamy standardowo od badania opierającego się na analizie dokumentów strategicznych, dokumentów założycielskich firmy, dokumentów strategicznych, planów strategicznych. No i na tej, na tej podstawie staramy się później doprecyzowywać poszczególne obszary audytu, oczywiście korzystając przy tym ze standardowych rozwiązań w, w tym zakresie, to znaczy tych, które wypracowaliśmy w naszym zespole, wystandaryzowaliśmy je i wytestowali wcześniej w trakcie naszej pracy. W spółce NOVA zauważyliśmy po pierwsze, że tak jak w poprzednio audytowanej spółce właściwie brakuje dokumentów strategicznych. Nie ma formalnie zdefiniowanej strategii, nie ma zdefiniowanej wizji, misji, celów, czyli tych podstawowych dokumentów określających istotę i cel istnienia tej spółki. Powinny one być publikowane na stronach B I P u, powinny wskazywać, w jakim celu i po co ta spółka właściwie została powołana i czemu ma służyć. Dodatkowo, proszę Państwa, ponieważ nie ma tych dokumentów, staraliśmy się odnaleźć te elementy, które będą mówiły o jakimkolwiek pomiarze efektywności czy skuteczności tej firmy, skuteczności funkcjonowania tej firmy. No i tu też napotkaliśmy pewien problem, dlatego że w dokumentacji firmy właściwie nie istnieją żadne analizy. Gdzieś z wywiadów słyszeliśmy, że podobno spółka tworzyła takie analizy, jednakże nikt z pracowników nie potrafił wskazać miejsca, gdzie moglibyśmy takie dokumenty zobaczyć, zweryfikować za ten badany okres, czyli za cztery lata od dwa tysiące piętnastego roku poczynając. To, proszę Państwa, spowodowało tak naprawdę, że analizując sytuację finansową spółki, zwróciliśmy uwagę na to, że do roku dwa tysiące piętnastego, właściwie do końca tego roku dwa tysiące piętnastego, sytuacja spółki była no, dosyć dobra, natomiast pogarszanie się stanu finansowego, stanu spółki zaczyna się obserwować od roku dwa tysiące szesnastego, z roku na rok narastają te problemy związane ze stratą finansową i z tym, co się dzieje w spółce. Dodatkowo, proszę Państwa, znowu w dokumentacji nie odnaleźliśmy żadnego dokumentu, który by stanowił analizę ryzyka działań podejmowanych przez spółkę.
Większość decyzji, w tym decyzji strategicznych, decyzji inwestycyjnych, decyzji o podpisaniu ważnych umów chociażby z miastem, nie są poparte żadną formalną analizą. Być może takie dokumenty spółka gdzieś, takie analizy gdzieś spółka wykonywała, jednakże znowu obecnie w spółce takich dokumentów nie daliśmy rady odnaleźć, przeszukując no, zarówno dokumentację pracy Rady Nadzorczej, zarządu, czy no, tą dokumentację bieżącą w spółce. Nie ma również, proszę Państwa, żadnych procedur antykorupcyjnych ani działań związanych z tym etycznym wymiarem, o którym kolega przed chwilką mówił. Tak jak poprzednio, również w spółce NOVA brak jest procedury rekrutacyjnej udokumentowanej. Spółka rekrutowała dosyć sporo ludzi, dlatego że rozwijała się, dostawała nowe zadania zlecone od miasta, chociażby umowa o wywozie nieczystości płynnych, o której będę potem mówił, wymagała, żeby zatrudniała pewne osoby. Natomiast właściwie zatrudnienia, jak i konkursy, które gdzieś tam powinny były się odbywać na stanowiska w spółce, nie były nigdzie opisane w sposób formalny. Jest też takich kilka poważniejszych uchybień, uchybień, które żeśmy odnaleźli, analizując dokumentację spółki. Jedno z takich uchybień mają Państwo w tej chwili na slajdzie. Zresztą jako media Państwo pisaliście również o tym w ubiegłym roku. Uchybienie to powodowało między innymi bardzo poważne skargi mieszkańców. Widać to też w dokumentacji spółki, kiedy mieszkańcy skarżyli się na nieprzyjemny zapach ze składowiska odpadów. Mamy odpowiedź na tym slajdzie, dlaczego tak było. Spółka NOVA dysponuje instalacją do przetwarzania odpadów zielonych, która jest w stanie przetworzyć, jak Państwo wiedzą, tysiąc dwieście ton tych odpadów rocznie. Natomiast spółka w ubiegłym roku przyjęła tych odpadów trzy tysiące dwieście ton. To jest blisko trzy razy więcej niż mogła przetworzyć na tej linii technologicznej. Zatem no, dochodzi do uzasadnionego podejrzenia, że albo te odpady nie były w całości przetworzone, tak jak powinny być, i stąd ten zapach, albo co gorsze może się okazywa-, okazać, że spółka no, pozbyła się tych odpadów nie do końca legalnie.